Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj przyszła do mnie paczka od widza. Jest to bateria od hulajnogi, którą będziemy regenerować, ale patrzcie, jak ładnie zapakowana. Tu wszędzie jest styropian. Elegancko. Zobaczmy, co my tu mamy. Tu mamy różne stare baterie, z których mamy sobie wydrzeć ogniwa. Może się na coś nadadzą. To są jakieś baterie od roweru. No nic, zobaczmy na początek, czy tutaj coś żyje. No, tu mamy jakąś oznakę życia. Tu jest. Tu jest. Tu kiepściunio. Tu kiepściunio. I tu by było. I to by było. Tutaj ogniwa niby żyją. To sprawdźmy sobie jeszcze pakiet z wkrętarki. Dobra, te niby też żyją. Za zadanie mamy ulepić cokolwiek, żeby tylko działało z tego, co tutaj mam dostarczone. Tylko tak się zastanawiam, czy wystarczy nam ogniw, jak tutaj tych trupów jest aż tyle. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym Was zapoznać z nową ofertą firmy PCBWay. Firma ta oferuje kompleksowe rozwiązanie, czyli zajmie się Waszym projektem od początku do końca. Począwszy od przeglądu projektu, poprzez zatwierdzenie projektu, poprzez prototypowanie, obsługiwane są małe partie, produkcja masowa, zapewniana jest logistyka, a tutaj mamy studium przypadku na przykładzie elektrycznego wentylatora podłogowego. Zapraszam do zapoznania się z tą ofertą.
No pomierzyłem te ogniwa, no nie wygląda to za różowo. Mamy tutaj dużo zer. Jakieś 1,25, może z tych coś się da uratować. No to jakieś czwórki są. 0,5, 0,8, tu nie wiadomo, czy coś uratujemy, tu zera. No z tych ogniw troszkę mamy. Tu już jeden pakiet rozebrałem. Posprawdzamy sobie te ogniwa. No może się coś uda ulepić. No a jak braknie ogniw, no to będziemy dyskutować z klientem. Sprawdziłem te ogniwa z tych rowerowych pakietów. Tam wszystko wygląda dobrze. Ładniutko trzymają poziom. Te ogniwa są praktycznie w całej swojej pojemności, jaką tam mają, czyli 2500 mAh. A teraz może sobie weźmy się za to. Co tu zrobimy? No, czyli będziemy sobie chyba po każdym rzędzie odrywać i sprawdzać. Pierwsze trzy rzędy to są zera. No to zobaczmy, czy coś uda się wskrzesić. To przekładki sobie zachowamy na później. A blaszka 0,15 to normalnie drze się jak papier. Ale nie będzie tak prosto zachować te ogniwa. Aj, aj, aj. Zimny trup. Zimny trup. O. Czy coś nam tu ożyje? A jak nawet ożyje, czy będzie się nadawało? No zobaczymy. Tak, żeby sprawdzić sobie, czy ogniwa troszkę tam nam wstają, czy nie wstają. Mają chęć ożywać, czy nie. Zobaczymy, czy pobierają sobie coś prądu. To przybliżymy. Żebyście to widzieli wszystko ładnie. Wsadzamy sobie takie tam ogniwko. Wstawiłem 3 ampery, 200 mili i włączamy.
No i bierze nam te 200 mili, czyli tu jest jakaś szansa. I to nie, spróbujemy zwiększyć na 300. No bierze 300. 400. 500. No nie grzeje się, niby wszystko fajnie, no nie wiem, zostawię na 300 i na razie się oddalę. Kamerę zostawiam włączoną, jakby się miało coś wydarzyć ciekawego, to przynajmniej się nagra. No i co my tu mamy? Nic się nie dzieje? Czyli z tej pewnie już nic nie będzie. No, to widać, napięcie ładnie nam skacze. Już mamy 1,3 V. Tu jest jakaś szansa. No, czyli niby mamy te 3 V, tutaj widzimy, prąd już spadł. No dobra, to na razie zostawimy. I tak, opiszemy je, że to były zera. No to bierzemy następną, czyli tutaj już jakoś nie będę za dużo tego pokazywał, bo to też nie ma co. Tak przejdźmy sobie po prostu szybko, czy tu jest jakaś szansa, czyli będzie rosło to napięcie, czy nie będzie rosło napięcie. Dobra, tutaj jest jakaś szansa, bo mamy już prawie... No tu za długo nie rośnie, to na razie zostawimy.
No, tu mamy volta, czyli na razie to też zostawimy. Niech sobie podciągnie do tych 3 V. Tu widzę, jest jakaś szansa. No a tą jedną dajemy do ładowania normalnie na ładowarkę. Znaczy wszystkich nie będę Wam pokazywał, chyba że jakieś ciekawe przypadki tutaj się trafią. No i w każdym razie sprawdzę sobie cały ten pakiet wielki i już. Zabieramy się za rozdzieranie tego pakietu. Tu już jeden rząd sobie usunąłem. I co tutaj ustaliłem? Mamy 3 trupy, takie, które nie przyjmują w ogóle napięcia. Jedno mamy takie, co coś tam przyjęło. Zobaczmy, jakie ma napięcie. No, może coś z niego będzie, ale chyba nie. Także pokrótce Wam omówię procedurę, jaką tutaj zastosowałem. Wyciągniemy sobie następny rząd. Wsadzimy sobie tutaj każde ogniwo pojedynczo. Jeżeli w ciągu powiedzmy 2 minut nie uzyskają 2 V, to znaczy, że już nic z nich nie będzie. Tak sobie wypraktykowałem na tym pierwszym rzędzie. Więc zobaczmy, co nam przekaże drugi rząd. Drugi rząd, oczywiście tutaj mamy 0. Później będę troszkę lepiej, ale na razie mamy same 0. No to sprawdzamy. To w ogóle nie przyjmuje prądu. Ta też. Ta też. Ta też. I ta. Totalne nic. To weźmy jakoś wcześniejszą, taka co ona coś tam przyjmowała. Ale i tak nie tyle, żeby się zakwalifikować do czegokolwiek. No, czyli tutaj mamy same trupy. To nic, to bierzemy następny rząd. No to idziemy następny rząd. O, coś się dzieje. No napięcie mamy 0,46 V, czyli raczej tutaj nic z niej nie będzie. Następny. O, ta coś rokuje, coś rokuje.
No dobra, zostawiamy na 2 minuty. No mamy 1,3 V. No nie wiem, damy jej szansę, później jeszcze raz ją spróbuję. Ale sprawdźmy sobie jeszcze inne. No z tej raczej nic nie będzie, ale tak z ciekawości, bo co ja teraz z nimi zrobię? Wsadzę je do tej Litokali 600 na funkcję naprawy. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. To też wsadzę tak z ciekawości. Ogniwa wyczyszczone. Ta funkcja naprawy będzie trwała ze 2 dni. Potem je rozładuję prądem 250 mA, naładuję je, a potem rozładuję już prądem 500 mA. No i zobaczymy, jaką będą mieć pojemność, no i czy będą miały duże samorozładowanie, czy nie, czy w ogóle coś z nich, cokolwiek z nich będzie. Jednak ładowarka ich w ogóle nie przyjmuje, czyli mają jeszcze za niskie napięcie. Czy nie wiem, każde zostawię powiedzmy tutaj na pół godzinki, no zobaczymy, co się stanie. No i mamy ładowarkę, tutaj widzimy, naprawia się. Ile mamy? 0,75 V, 1,04 V, 2,27. Zostawimy to tak na noc, zobaczymy rano, co będzie. No mamy poranek, nic tutaj się za bardzo nie zmieniło. Mamy to samo, co mieliśmy. Czyli z tych ogniw niestety nic nie będzie.
Także z tych dwóch rzędów zer mamy na razie jedno ogniwo, które jakkolwiek tam gdzieś rokuje. Ono było sprawdzane tylko na pół ampera, będziemy musieli sobie sprawdzić je pod większym obciążeniem. Teraz myślę, weźmiemy sobie od razu te dwa rzędy 1,25, może z nich coś więcej zostanie. Z tej partii 1,25 V co były, no to niby wszystkie odżyły. Dziwne. Tak spodziewałem się, że chociaż jedna będzie uszkodzona z każdego rzędu, a tutaj mamy dwa rzędy. No tylko tyle na razie wykryłem, że te dwie mają spadek napięcia na 4,1. No jeszcze będziemy je obserwować z tydzień, dwa. Reszta ma takie 4,19, 4,18, 4,18, 4,15. No wszystkie je będziemy jeszcze troszkę obserwować. No ale na razie odżyły. No to teraz weźmiemy te 4-woltowe, od razu trzy rzędy. No z nimi nie powinno być żadnego problemu, no ale i tak trzeba sprawdzić. A tu mamy tą jedyną baterię z serii 0, która ożyła. Ona ma już 4 V. Nie wiem, czy ją wykorzystamy. Na razie ją odkładamy.